Dzień dobry Państwu, Polska do Rzeczy, Rafał Ziemkiewicz.
I Paweł Lisicki.
I słuchaj, zwracam się do Ciebie jako do autora książki Wielka Polska.
Mm.
Otóż mam wrażenie, że Twoja światła idea znalazła dosyć nieoczekiwanego, że tak powiem, kontynuatora, wykonawcę, w zasadzie tak to chyba trzeba było powiedzieć, mianowicie no, dosyć szokujący wpis Romana Giertycha, który pozwolę sobie odczytać w całości. <clears throat> Polska w tym układzie stoi w pierwszym rzędzie, tak jak na fotografii z Londynu uwieczniono Tuska. Od roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego nie mieliśmy w Europie tak mocnej pozycji. Jako pełnoprawny partner nowego, rodzącego się imperium europejskiego, Polska ma do odegrania ogromną rolę. Wróciliśmy. <laughs> Po prostu przeczytałem, myślałem, nie wiem, czy on na, na trzeźwo, czy, czy co to było w zasadzie?
Powiem jednym słowem. Kruca fuks. <laughs> No nie, trochę to trudno jest wytłumaczyć bez sięgania po hipotezy, że ten biały proszek pana Sienkiewicza gdzieś się tam rozsypał.
Może krąży, może krąży.
Może, może krąży. Niektórzy koledzy dziennikarze mówią, że jeszcze nie było tak nafuranego rządu w dziejach, bo rządy prawicowe, poczciwe, czy tam P S L-owskie, S L owskie to pili wódkę po prostu, a która nie daje aż takich odlotów jak nowoczesne środki, ale no to jest tylko, że tak powiem, teoretyzowanie, ponieważ rzeczywiście trudno to wytłumaczyć w jakikolwiek racjonalny sposób. No oczywiście to nie jest Wielka Polska, to co pisze Giertych, to jest Polska, powiedziałbym, silna, zwarta i gotowa, która nie da ani guzika od munduru, która jest mocarstwem, która...
Ale, ale widzisz, ale na każdym, tylko pod każdym względem ten wpis, bo tak, można go interpretować klasycznie, czyli chęć podlizania się Tuskowi, czyli wielki wodzu, składamy ci, spadamy do twoich stóp.
Nie, naprawdę to mi bardzo... Ale zabrakło tego elementu, dzięki Tuskowi jesteśmy w pierwszym szeregu.
Nie, ale jest i rząd Tuska, jest Tuska w pierwszym szeregu, prawda?
No może ten, tak.
Tak to moim zdaniem jednak jest takie wskazanie, że on doprowadził, Tusk, Donald Tusk doprowadził do tego, że Polska jest teraz pełnoprawnym partnerem budowania imperium europejskiego i że w dwudziestym pierwszym wieku pod wodzą Tuska to jesteśmy jak pod wodzą Jana trzeciego Sobieskiego, żeśmy Turków pobili pod Wiedniem, no i teraz to właśnie wróciliśmy, rozumiem, odnosi się do tej naszej potęgi, czyli, czyli, czyli szczytu potęgi pierwszej Rzeczpospolitej.
Tusk. Jak, jak ten partner wtedy? Że myślałem, że taka zanotowana przez kamery wypowiedź Rafała Trzaskowskiego na szczycie w Monachium, cytuję z pamięci, bo to wrzucałem na społecznościówki, bo E, bardzo kojarzącej się też z tym, z tym Polska jest mocarstwem, prawda, taka sławna książka z trzydziestego dziewiątego roku ambasadora Łukasiewicza.
Hmm.
E, więc ta sławna wypowiedź Trzaskowskiego brzmiała mniej więcej tak, że Europa i Ameryka wsłuchuje się z uwagą w nasz głos i uznaje naszą przywódczą rolę w tym procesie, czyli konferencja w Monachium, czyli w tym procesie pokojowym na Ukrainie.
Hmm. A tak, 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 tak. Tak.
Myślałem, że to jest jakieś dość odosobnione, ale chyba obaj panowie <laughs> zachłysnęli się tym samym jakimś, popadli w to samo odurzenie, no bo to już jest kolejny głos naprawdę kompletnie absurdalny. No, w momencie, kiedy Donald Tusk nawet sam nie próbuje udawać, że my jesteśmy jakąś tam wielką siłą, tylko pisze w silnej Europie, że te wybory są o tym, i ta jest bitka o tym są te wybory, o tym są, czy, czy będzie prorosyjski PiS, który z Trumpem i Putinem, czy będzie Polska suwerenna, oparta w silnej Europie.
Tak, tak, tak. Hmm.
No. Hasło silnej Europy budzi we mnie kolejne, że tak powiem, paroksyzmy śmiechu.
Ale mnie to właśnie, mnie to najbardziej w tym wszystkim rozbawiło, że to był tweet, czy wpis nawiązujący do spotkania w Londynie, gdzie spotkała się Europa na zaproszenie pana Starmera, gdzie miała właśnie przedsięwziąć jakieś dramatyczne decyzje dotyczące Ukrainy i całe to spotkanie to jest jeden wielki, dramatyczny humbug pod każdym względem. Nawet się okazało, bo że oni to, co zaproponowali, to znaczy, bo tam był jakiś projekt rozejmu przedstawiony przez pana Macrona, tak, na miesiąc i to
Miesięczny, na miesiąc rozejm i że tam Niemcy są, przepraszam, Niemcy nie, Francuzi są gotowi wysłać już dziesięć tysięcy swoich żołnierzy, a drugie tyle Wielka Brytania by wysłała.
tak, no tak, ale się potem okazało, że pan premier Wielkiej Brytanii zaczął się dystansować od tego projektu, który <laughs> pan Macron jako wspólny projekt. Rozejm zresztą miał być nie takim w ogóle rozejmem, tylko częściowym, bo miał dotyczyć morza, powietrza i tam struktury, infrastruktury i tak dalej.
Częściowym rozejmem.
No, czy czyta to człowiek i tak sobie myśli, Jezu, nie, no naprawdę, no.
Znaczy, ja, jak chcesz sobie tak pomyśleć ten, to ja ci radzę, przeczytaj sobie Czysty Ład.
Wow.
To jest kolejny programowy dokument Unii Europejskiej, który właśnie, nie wiem, on chyba jeszcze oficjalnie nie został ogłoszony, ale już jakby tak, ale już, ale już, już jakby zapowiedziano, jakie są tam tezy.
O. To pani Ursula von der Leyen, rozumiem, promuje, tak?
To jest ten dokument, który ma naprawić Zielony Ład, który skądinąd nie wymaga naprawy, prawda? Bo przecież był w ogóle doskonały zawsze.
Ale zaraz, ja, ja żyłem w przekonaniu, że Zielony Ład jest doskonały i on ma doprowadzić Europę do, że tak powiem, zwycięstwa nad wszystkim.
Tak. <laughs> W związku z czym, żeby ją tak zupełnie doprowadzić do zwycięstwa, to trzeba go jeszcze poprawić.
Hmm.
Ale, ale poprawienie, gdzie niektórzy liczyli, że to jest jakiś tam zdrowy rozsądek, coś tutaj wróci, że pod, przy pozornym zapisywaniu, bo było takie, takie oczekiwanie, że no skoro Elementarny, zdrowy rozum, prawda?
Hmm.
Trzy czwarte, emitenci trzech czwartych światowego C O dwa, czyli Stany Zjednoczone, Chiny, Indie mają w D całe tę już politykę klimatyczną.
A szczególnie po zwycięstwie Trumpa, który wyprowadził Stany Zjednoczone z konferencji paryskiej, prawda?
Wycofuje, tak. I, i, i co ważniejsze, wycofały się z tych projektów wszystkie te banki, te wielkie konsorcja, już stwierdziły, że na tym się już kasy nie zrobi.
Mm.
I to jest po prostu zdechłe, martwe jak solony śledź, a Europa się zagoniła w ideolo i teraz jej głupio się przyznać, no to sądzono, że zrobią taki numer taki w duchu Oktawiana Augusta, czyli że <laughs> będzie Zielony Ład, ale, ale taki Zielony Ład, że go nie będzie. No tak jak reformowanie socjalizmu, który jak wiadomo był najlepszym ustrojem w przeciwieństwie do zgniłego, upadłego kapitalizmu, ale że jakby zreformować, żeby był socjalizm jeszcze lepszy, to trzeba z tego jak najwięcej zaimplementować, z tego zgniłego kapitalizmu, z tym, że nie odchodząc od socjalistycznych pryncypiów.
Mm. Mm.
Więc już był poprzedni dokument w tym duchu um, zrobiony, który się nazywa, znaczy właśnie nie w tym duchu, co oczekiwano, przepraszam, bo oczekiwanie było takie, że jednak tam coś będzie, a okazuje się, że nie, że zapowiedziane jest
Mhm. Nie, ale ja właśnie...
ideolo jeszcze, jeszcze więcej zeroemisyjności, jeszcze bardziej Europa ograniczy ten i takie zaklęcia, że wiadomo, że przyczyną wszystkich kłopotów gospodarczych Europy jest te, te, ta ograniczenie emisji dwutlenku węgla.
Mm.
Więc co na to Komisja Europejska? Komisja Europejska na to zapowiada, że ograniczy jeszcze bardziej emisję dwutlenku węgla i to właśnie stanie się motorem wzrostu.
No tak, ale jeszcze, bo to jest...
Jakim sposobem?
Nie, bo tu, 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 tu jesteśmy, czy to jest, jakby to powiedzieć, istotą tego wszystkiego jest kompletna irracjonalizm reprezentowany przez i Komisję Europejską, i rządy poszczególnych państw europejskich. Przypomnę, że przecież formalnym powodem spotkania na szczycie w Londynie i tych innych spotkań przywódców europejskich, zresztą notabene to taki drobiazg, ale sytuacja, w której oni zapomnieli zaprosić przedstawicieli państw bałtyckich, a potem ogłosili, że przepraszają, że zapomnieli, no to, to znaczy, to jest już takie, no nie wiem jak, nie wiem jak to nazwać, to jest taka wisienka na torcie, to znaczy wisienka na torcie absurdu, nie wiem, czy ta metafora brzmi dobrze, <laughs> ale rzeczywiście ja już po prostu czasem aż trudno, trudno jakoś tak poważnie do tego wszystkiego, wiesz, podchodzić, bo niby to jest poważne, bo są przedstawiciele no, państw, premierzy, prezydenci, kanclerze i tak dalej, ale głupota, która stamtąd bije, jest tak przytłaczająca, że aż...
To, to prawda. Ale jest przytłaczającą głupotą, ale taką, co pamiętam z czasów z takiego zdychającego Z S R R, taki Andropow, Czernienko, coś, <clears throat> Susłow, ale zaklinanie, te wszystkie plany będące zaklinaniem rzeczywistości, bo taka sekwencja, przypomnę, tych dokumentów unijnych, to było tak, najpierw był raport Draghiego, który w połowie był rzeczowym raportem pokazującym, że Europa leci jak w studnie, a w drugiej połowie był zaklęciami ideologicznymi, że trzeba więcej integracji europejskiej, w związku z tym trzeba przyspieszyć te procesy, które doprowadziły do tej zapaści i w ogóle no, odlot.
No tak, tak, tam się też gromadzili towarzysze, tak, były klany. Mm.
Potem na podstawie tego zrobiono kompas dla konkurencyjności, który jest prześmiesznym dokumentem, naprawdę pisałem o nim w Sobotniku.
Mm.
z grubsza tylko, który opiera się na założeniu, że gospodarka europejska jest oczywiście w doskonałym stanie, ale, ale wymaga pewnej naprawy i tę naprawę oprzemy na pozyskiwaniu taniej zielonej energii. Przy czym jak można pozyskać tanią energię nazywaną zieloną przez nich?
Nikt nie tłumaczy.
To nie, wiadomo, że jest to absolutnie niemożliwe, czyli jest to... I teraz mamy kolejny dokument, który jest przecież w randze oficjalnej strategii unijnej, a jest po prostu stertą ideologicznych bredni, yy, gdzie naprawdę gdyby napisano, że podstawą, fundamentem reformy będzie znalezienie magicznego pierścienia z powieści Tolkiena, to <laughs> miałoby to równie dużo sensu.
Równie sens.
No.
Tak, ale zobacz, spotkanie w Londynie, bo <clears throat> na czym polega absurdalność tego spotkania i tutaj do tego imperium europejskiego, o którym mówi Roman Giertych, polega na tym, że ci ludzie bez Stanów Zjednoczonych, o czym gołym, znaczy każdy, kto ma jakąkolwiek wiedzę na temat sytuacji militarnej i tak dalej, nie są nic w stanie zrobić. Ty mówisz, znaczy Macron mówi dziesięć tysięcy, tam premier Wielkiej Brytanii mówi dziesięć tysięcy, są dwadzieścia tysięcy żołnierzy. Armia Putina w tej chwili wynosi około miliona, półtora miliona, różnie to można liczyć, prawda? Oni, no, więc rakiety, które chcą dostarczyć Ukrainie, to są rakiety, które mają być dopiero wyprodukowane do roku dwa tysiące trzydziestego. Nie są, w związku z tym cała ta opowieść, no nie mają czym wyprodukować, nie mają czego wyprodukować, nie mają jak wyprodukować, no.
I nie ma, nie mają czym wyprodukować, nie, nie, nie ma producenta. Że co my mówimy o rakietach? No, pociski kalibru sto pięćdziesiąt pięć podstawowe, pociski artyleryjskie, to cała europejska produkcja, czy moce produkcyjne w Europie, to można tego wyprodukować tyle, ile na Ukrainie idzie w ciągu dwóch tygodni.
No więc właśnie, no i, i, i ci ludzie, którzy, że tak powiem, używając pięknego sformułowania Donalda Trumpa, nie mają żadnych kart w ręku, albo inaczej, mają same blotki w ręku, spotykają się tam przy stole i się nawzajem tak, prawda, nakręcają, ile to oni nie znaczą, jak, ile to mogą zrobić.
No.
I później uczestniczy w tym nasz przywódca światły, czyli Donald Tusk, który, jak się okazuje, według Romana Giertycha buduje imperium europejskie. Mnie to najbardziej, powiem Ci szczerze, bo nie miałem takiego doświadczenia, ale zastanawiam się, czy ludzie, którzy są zwolennikami Tuska, czy Polacy, którzy są zwolennikami Tuska, czy oni naprawdę w tego typu dyrdymały mogą faktycznie wierzyć, bo, bo to jest, to jest dla mnie, powiem szczerze, w tej całej sytuacji najciekawsze, bo to, że ludzie plotą, co im ślina na język przyniesie, no to jest, jakby to powiedzieć, rzecz powszechna.
No. Ale żeby oni przynajmniej wiedzieli, w co mają wierzyć.
No.
No bo to tak jak ci, no bo to jak, no to, to niby tak, ogólnie tak, no ci, co wierzą w Wałęsę, to też wierzą,
No wierzyć w to, że on jest potężny, no. Przepraszam, tutaj powołam się na, na słynną wypowiedź Tuska przed tym, jak on chyba do tego Londynu poleciał, kiedy powiedział, że my, że, że jest tak, że jest trzysta milionów Amerykanów, sto czterdzieści milionów Rosjan, aż pięćset milionów Europejczyków i z tego wywiódł, że właśnie to jest ta gigantyczna, to jest uśpiona potęga Unii Europejskiej.
nie, on jakiś, jakiś uśpiona potęga, gdzie on opowiadał jakieś niewiarygodne androny i, i że, że Europa ma dużo więcej wojska niż Stany Zjednoczone, że ma dużo więcej myśliwców.
Tak, tak. Wiesz, ja napisałem taki komentarz jakiś czas temu, chyba cztery tygodnie temu.
Ten...
Ja, proszę Państwa, nie jestem żadnym wielkim specjalistą od spraw militarnych, ale wtedy Donald Tusk leciał na jakieś tam spotkanie krajów, do, do, chyba do Sztokholmu, czy, czy w każdym razie z krajów skandynawskich. I on przed tym wyjazdem powiedział, że Polska zamierza wprowadzić specjalne patrole na Bałtyku i użyć swojej floty, żeby powstrzymać tę flotę cieni rosyjską. Ja, nie mając żadnej wiedzy, zrobiłem bardzo prostą operację. Wpisałem do Google'a, inform- znaczy uzyskałem informację na temat polskiej floty, jaką my tam mamy i co my byśmy mogli użyć.
Mhm. Korweta Gawron, ale ona chyba w końcu nie, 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 nie.
Coś tam mamy jakąś, tak, właśnie jakąś, czyli, czyli tak, mamy jakiś zdezelowany, właściwie niefunkcjonujący okręt podwodny, co do którego trudno powiedzieć, czy on w ogóle działa, czy nie, czy się zanurza.
Czy zanurza się? <laughs> Ale odwrotnie to by...
Są jakieś dwie <laughs> bardzo stare z dezawilu te fregaty amerykańskie i dwa kutry pościgowe, z czego jeden to właśnie ten chyba wspomniany przez ciebie, który miał być dopiero tak modernizowany.
Nie no, mamy Gawron, który był legendą po prostu i memem.
I tak sobie myślę, o rany, i ten facet z takimi, no, z takimi kartami, używając znowu Trumpowego powiedzenia, jedzie i bierze udział w licytacji, no rozumiesz?
Ale, ale tutaj ta, ta jazda, bo on jechał do Londynu i tam właśnie opowiadał, chyba w drodze do Londynu właśnie opowiadał tę te, te historię, że tu Europa ma, ma więcej wojska, więcej samolotów, więcej wszystkiego. I gdzieś tam w internecie, skąd on to wziął w ogóle, no bo są przecież fachowe źródła.
No właśnie, no.
Okazuje się, że podobno z jakiegoś filmiku, anonimowego filmiku, który chodził po YouTubie, który był totalnym fejkiem.
Tak? Aha.
Taki raczej jakieś właśnie opowieści, że Europa jest silna, potężna, bo ma mieć tyle, nawet nie, że ma, ale ma mieć kiedyś takie.
Hmm.
Te, ale też wrócił, zauważmy, że ten wielki światowy przywódca, jak go tutaj kreuje Giertych, wrócił z tego Londynu z, pod, z podwiniętym ogonem przysłowiowym, ponieważ jadąc tam jeszcze dzień wcześniej butnie tweetował o tej silnej Europie, która nie może już się oglądać na Stany Zjednoczone, tylko sama się obroni.
Hmm.
A wracając, wrócił z tekstem, no wszyscy wiemy, że kluczowy, absolutnie kluczowym elementem dla bezpieczeństwa Europy jest sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Czyli jak mu spodnie w kroku nie pękły od tych piruetów, to naprawdę nie mam, nie mam pojęcia, co to jest.
No dlatego mówię ci, ja jestem, ja jestem bardzo, znaczy to jest, to jest bardzo ciekawe taki, takie studium, które może kiedyś zostanie przeprowadzone nad świadomością ludzi, którzy tego typu rzeczy kupują. Bo zakładam, że jacyś, jacyś w to wierzą, to znaczy w to, co on tam opowiada.
Nie wiem, to jest... To jest...
I wiesz, i, i, i przypomnę, bo jeszcze była jego też wypowiedź, też żeśmy ją komentowali, jak Polska od, w styczniu bodajże, było to jego wystąpienie przed Parlamentem Europejskim w związku z objęciem prezydencji, kiedy tam bardzo mocno podkreślał, że Polska się nie ma czego wstyd. To było właściwie dwa, już pamiętam, to było dwa dni po inauguracji Donalda Trumpa, czyli to musiało być chyba dwudziestego trzeciego stycznia.
Mhm. Mhm.
Kiedy on tam opowiedział, że Europa się nie ma czego wstydzić, musimy być dumni, że jesteśmy potęgą, że jesteśmy wielką siłą.
Słuchasz tego i myślisz sobie, człowieku, o czym ty w ogóle opowiadasz? No to jest to w kategoriach militarnych, gdyby nie Stany Zjednoczone, to Europa byłaby de facto niczym. No nie ma ani przywód, nie ma, nie ma, yy, znaczy
To nie trzeba Rosjan, to, że tak powiem, sama armia białoruska jest, przeszłaby, gdy, gdyby, a już gdybyśmy my ją przepuścili, to tam by doszła aż do, spokojnie aż do Lizbony bez wielkiego trudu, bo kto by ją niby zatrzymywał.
sama jakby Ruska jakby ich, że tak powiem, przegoniła, no. Armia niemiecka nie istnieje. No przecież nie ma, znaczy istnieje oczywiście, ale jako armia, że tak powiem, humanitarna, to znaczy może tam,
Której, której połowa, podobno połowa jej żołnierzy ma podpisaną klauzulę, bo u nich się tak można zaciągnąć, że, że w wypadku konfliktu wojny oni mogą się wycofać z tej, bo oni nie, nie pisali się na, na do wojska, żeby ktoś do nich strzelał, tylko żeby sobie tam się bawić i pojeździć po świecie.
że może uciekać, jak tylko się wojna <laughs> zacznie, no. Tak. Wielka armia francuska w zeszłym roku została wygoniona z Czadu, Nigru, właściwie z całej Afryki Środkowej, ze wszystkich tych terenów, gdzie jeszcze nie...
No dlatego to stąd te dziesięć tysięcy, których teraz Macron opowiada, no bo ma te legii cudzoziemskie i trochę takich doborowych oddziałów, które są całkowicie zawodowymi oddziałami rzeczywiście.
No właśnie, no. Tak. Tak.
I, ale, ale one są dobre, no, na, jak się okazuje, nawet nie dość dobre na wojnę w Czadzie, a co dopiero <laughs> na, na Ukrainę.
No właśnie, <laughs> na Ukrainie, więc no wiesz, no i, i jednocześnie jest tak, że ci ludzie potrafią się spotkać i tam właśnie nawzajem się nakręcać, co oni zrobią, no i zbudują, no.
Jest trochę większe wyzwanie. No. No i jest rzecz, o której nie wolno zapominać, że podkreślam, przepraszam jeszcze za dużo, ale często przecież rok temu, dokładnie w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Komisja Europejska ogłosiła wreszcie swój, urodziła oficjalny raport o stworzeniu wspólnej armii europejskiej.
Hmm.
I jeszcze nic nie zapowiadało wtedy Donalda Trumpa, nie?
Hmm.
Ale już ta, cały czas, ta przeszło dziesiątek lat, ta, ta, ta idea wspólnej armii europejskiej się rodzi. No i w końcu ogłosiła raport, jak stworzyć, i uwaga, nie, nie jak stworzyć armię szybko, nie jak stworzyć armię skuteczną, nie jak stworzyć armię silną, dobrze uzbrojoną, tylko zeroemisyjną.
Tylko nieemisyjną. <laughs> Emisyjną właśnie, no.
I to jest największa troska. Dwa lata trwała wojna na Ukrainie, zaczęła się, przypomnę, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i dwa, też w lutym. I dwa lata po tym Komisja Europejska przedstawia raport, w którym w ogóle pominięte są podstawowe kwestie, tylko jak zrobić armię, żeby ta armia była zeroemisyjna. No nie wiem, no proponowałbym czołgi z, z biodegradowalną skorupą, z jakiejś tam, z, albo z jakiejś naci pietruszki sprasowanej, prawda, i z, no po prostu, po, tak, i na pedały, no, żeby, no bo to jest najbardziej ekologicznym napędem, chociaż ludzie pedałujący też wydychają dwutlenek węgla, więc coś tam trzeba, może na gumę taką skręconą, jak modele samolotowe kiedyś robiłem.
No tekturowe najlepsze, no. Czołgi tekturowe. No, na pedały albo takie. No dobrze, ale wiesz co, bo, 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 to przecież, bo to przecież to, o czym mówimy, poza oczywiście elementem ironii, jest jednak oparte na, na tym nieprawdopodobnym więc braku proporcji.
między politycznymi deklaracjami a faktycznymi możliwościami poszczególnych państw, bo stąd się ten komizm bierze, prawda? No gdybyśmy, gdyby to były poważne państwa dysponujące poważnymi armiami, to oczywiście byśmy tak nie żartowali. I teraz jest, dla mnie to jest ciekawe, czy, bo, czy ci ludzie, którzy wygłaszają tego typu sądy, tego typu opinie, te, na, tak się puszą i opowiadają, jak to oni pomogą Ukrainie, jak to poradzą sobie bez Ameryki, znaczy, bo nie wiem, czy oni w to wierzą, czy też czy jest jakiś, jakiś plan za tym stoi, bo, bo, bo możliwości są tak naprawdę dwie. Albo mamy do czynienia z jakimiś kompletnymi idiotami. To znaczy rzeczywiście, no to tak jak przychodzą i tam y, są w jakimś stanie, nie wiem, ciągłego napompowania, są przyzwyczajeni do wygłaszania tych wzniosłych frazesów, żyją w świecie pozornym, no w takim świecie, gdzie nigdy się nie, mógł, nie musieli zetknąć z rzeczywistością. Bo tak mi się wydaje, że mogą w związku z tym paplać i paplać, nikt ich nie skontroluje, nikt nie powie sprawdzam, nikt nie zauważy.
Nie, z, przeciwnie, zostaną ocenieni pod kątem zgodności ich paplaniny z y, założeniami ideologicznymi.
To jest jedna możliwość. No. Tak. A druga możliwość jest taka, że za tym się kryje jakiś plan, ale teraz zastanawiam się jaki, że co, że jak oni wyślą tych żołnierzy na Ukrainę swoich i ci żołnierze tam na przykład zginą, co jest prawdopodobne, no to wtedy, że co, że, że w ten sposób wymuszą na Stanach Zjednoczonych jednak wejście do tej wojny, ja po prostu nie, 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 nie rozumiem. Jaki jest projekt tutaj tak naprawdę, no.
Nie, to jest projekt jest taki, żeby pokazać, że my robimy coś. I też również z tego punktu widzenia konferencja była klęską, bo to jest... Ja mam te skojarzenia jednak z tym upadającym komunizmem, z tą sytuacją takiego totalnego dwójmyślenia, że wszyscy mieli to poczucie absurdu, że to jest te wali, ale stójmy cicho i mówmy, bo pierwszy sekretarz patrzy i mówmy to, co on chce słyszeć i to, co trzeba mówić, że jest trudno, ale trzeba więcej pracować.
Ale, socjali, ale socjalizm się buduje.
Towarzysze, takie, i, i takie zaklęcia, które pamiętam, że, znaczy nie pamiętam tego, ale to potem czytałem wiele relacji, że Jaruzelski w odpowiedzi na te wszystkie problemy zbierał takie narady i uwielbiał nam słuchać, jak oni mówili, że trzeba, towarzysze, więcej pracować i trzeba bliżej do ludzi wyjść.
Bliżej do ludzi, tak. I większy, więcej, więcej aktywności jest potrzebne.
I to i ca, cały tak, i ta, tych, tych cwaniaczków, tam to cała ta spółdzielnia, hmm. jak się nazywało, Boże, co taka spółdzielnia mieszkaniową, coś sobie założyli, teraz mi wypadło z głowy, no ale całe to towarzystwo tych kwaśniewskich, innych cwaniaczków, oni dlatego zrobili taką karierę, że oni doskonale wyczuli to, co Jaruzelski lubi i on na wszystkich tych chodzili i mówili, że trzeba bardziej do ludzi, zakasać rękawy trzeba tak do robotnika, do ludzi przemówić, bliżej z tego, wiecie, wiecie towarzysze, trzeba.
Nie no, zakasać rękawy trzeba, prawda, no. Tak, bliżej, bliżej, no.
<laughs> I tu jest to takie, trzeba bardziej zeroemisyjnie, oni jeszcze nie mówią wicie towarzysze, tylko to sobie on, prawda, i te, te i że bardziej zeroemisyjnie i
Nie no, to rzeczywiście do złudzenia przypomina pewnie posiedzenia K P Z, Biura Politycznego K P Z R w okresie, prawda, tam wczesny Gorbaczow <laughs> albo jakiś tam Andropow późny, tam był jeszcze Czernienko był taki jeden tam.
mam, mam Czernienko to już był tak, to już kompletny ten.
O. <laughs>
Mam, mam, mam taki, takie skojarzenie, jest taka książka, bardzo trudno ją kupić, może by kiedyś została wznowiona, bo to wydało kiedyś niszowo dość Centrum imienia Adama Smitha.
Mm.
Krzysztof Wiśniewski się człowiek nazywa, jeśli dobrze pamiętam, że takie nazwisko niecharakterystyczne imię dość pospolite, a i, i nazywało się to nieadekwatnie do zawartości, dlaczego upadł socjalizm.
Mm. Mm.
W istocie nie jest to żadna analiza, dlaczego upadł socjalizm, bo skądinąd to każde dziecko wie, dlaczego on upadł.
Mm.
Natomiast y, były to wspomnienia człowieka, który był przewodniczącym Związku Zawodowego Pracowników Aparatu P Z P R.
Mm.
Bo mało kto wie, że, że był taki, że na fali zakładania nowych związków z, Związek Zawodowych Pracowników P Z P R i on był przewodniczącym tego związku.
A był, tak? A, to mi się nie wiedziałem, ja nie wiedziałem jakoś, że powstał Związek Zawodowy Pracowników P Z P R. <laughs>
I po prostu jest to insajderska opowieść, przy której bledną wszystkie wymysły absurdalne Ionesco, czy, czy Mrożka naszego, czy innych tych z teatru absurdu, bo to jest właśnie opis tego akwarium, tego, on pracował w tym, w tym, gdzie dzisiaj giełda jest, w tym domu partii i co tam, jak to krążyło, jak, jakie, jakie to nonsensy, jak wszyscy wiedzieli, że to jest głupie straszne i w którymś momencie się zawali, ale na razie się nie zawala, bo prawda, za Jaruzelskim jest Bóg, a za Bugiem czterdzieści dywizji, jak to mówiono, i dopóki to jest...
No i powtarzali, paplali, prawda, cały czas te same frazesy.
I paplali, produkowali jakieś androny jednocześnie gdzieś tam, gdzieś tam zajmując się załatwianiem swoich drobnych spraw na zasadzie, że komuś ktoś potrzebuje miski klozetowej, <laughs> prawda, i dzwoni po tego, <laughs> żeby mu załatwili, a miskę klozetową udaje mu się załatwić, ale z kolei tamci potrzebują iluś tam rolek papy i, trzeba, <laughs> i, tym się, i fo, aparat, który formalnie zajmował się rządzeniem państwem, no P R L był jednak trzydziestoparomilionowym państwem, zajmował się właśnie tym zamienianiem, znajdowaniem y, możliwości, jak znaleźć gdzieś miskę klozetową i co w zamian trzeba za tę miskę klozetową załatwić. I mam wrażenie, że naprawdę jak się porówna to z takim filmem, który Dobromir Sośnierz kiedyś zrobił, jak to jest, tam się dostał do tego parlamentu i zrobił rzeczywiście świetną rzecz, mianowicie taki jest na YouTubie film Tam, gdzie rosną dyrektywy, który pokazuje <laughs> codzienność Parlamentu Europejskiego i ten cały absurd, i te nonsensy, i te głosowania, gdzie oni w piętnaście sekund sześćdziesiąt dyrektyw przegłosowywują.
Mm. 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 Ale zauważ, że ten... Tak, ale zobacz, bo ty, my mówimy teraz o tej części europejskiej, ale na tym spotkaniu przecież byli też przywódcy narodowi poszczególnych państw. Na przykład Wielka Brytania, przecież państwo, które wydawałoby się, no z tych wszystkich, o których mówimy, ma też jakieś doświadczenie wojenne, tak to powiedzmy. No miała jakąś armię, wprawdzie zawsze, no ale, ale jednak miała...
Chyba Royal Navy ma osiem okrętów w tej chwili, więc to jest...
No tak, ale właśnie mówię, to wszystko, bo je, jeszcze to cała gadanina przecież oznacza, że oni musieliby znaleźć pieniądze na te wielkie inwestycje dotyczące rozbudowy militarnej swoich poszczególnych wojsk, swoich sił zbrojnych. Skąd mają brać te pieniądze, jak te państwa są zadłużane, pozadłużane jak jasna cholera? Jak Unia Europejska jest, coraz bardziej się zadłuża, jak koszty Zielonego Ładu rosną astronomicznie jego wprowadzenia i bezpośrednio uderzają przecież właśnie w zdolności, no bo to wszystko jest kompletnie jakaś kwadratura koła, bo tak, żeby, żeby oni zrealizowali Zielony Ład, to muszą przeznaczać gigantyczne pieniądze na to, a jednocześnie mówią, że oni się chcą zbroić, tworzyć armię, która będzie zdolna konkurować z armią Putina. No to, no to skąd się na to, skąd się kasa na to weźmie? No przecież to jest w ogóle...
Znaczy ona będzie bić armię Putina pod względem zeroemisyjności i to e, i w tym meczu, znaczy, no skąd pieniądze?
No tak, no ale wiesz, oni przecież to wszystko mówią, no przecież to nie jest tak, że my to wymyślamy, no.
No pieniądze, Europa się przyzwyczaiła, że pieniądze jest, jest jedno źródło pieniędzy, to jest Ameryka.
No właśnie, no ale przecież jednocześnie to,
No i, to właśnie, i stąd ta potworne oburzenie na Trumpa, który powiada, skończyły się pieniądze z Ameryki.
no ale przecież to jest, no bo rozumiesz, bo to znaczy znowu,
No. Jeżeli pieniądze płaci Ameryka, to Ameryka ma mieć z tego zyski, a nie, a nie Niemcy czy Francja.
bo w tym sensie ja bym powiedział tak, że poza wszystkimi innymi rzeczami największą zaletą Trumpa jest to, że on urealnił, że urealnił świat. To znaczy wreszcie ci wszyscy, tak,
Znaczy nie wszyscy to, ja mam wrażenie, że tam u Keira Starmera całe to towarzystwo no jeszcze tego nie przyjęło do...
nie przyjął do wiadomości, że, że wypiera, tak?
Chociaż no jeżeli Tusk jednak wrócił i nagle zaczyna mówić z powrotem, że to jednak sojusz z U S A strategiczny jest, to, to znaczy, że tam naprawdę z tej rozmowy wynikało wszyscy, że y, co zrobić, żeby, żeby Stany Zjednoczone znowu dały kasę.
No dobra, ale jak się, ale jak się to ma do opowieści Romana Giertycha o imperium europejskim, które to imperium europejskie, że tak powiem, właśnie teraz jako pełnoprawny partner pod przywództwem Donalda Tuska tworzymy, to, to po prostu są, może to jest przekaz dla, dla tej warstw, dla tej grupy tych największych idiotów, która tam po prostu no, musi dostać, tak, no.
Łubu dubu, łubu dubu, niech nam żyje prezes naszego klubu. Przy czym Giertych to wyraźnie był w przeciwfazie, bo jak pisał tego tweeta, to już Tusk był po, po, po przetrąceniu w Londynie i już, że jednak Ameryka, a Giertych ewidentnie, że silna Europa, w której my, rodzące się Imperium Europejskie, w której my obejmujemy przywództwo, e, po prostu jest to już no, taki odlot, a po prostu tak, muszę powiedzieć, że jako, jako autor fantastyki powinienem mieć tutaj i, i fantasy również, powinienem jakoś lepiej sobie poradzić z znalezieniem metafory, ale jest to tak, ta, ta już, już tak groteskowe i tak śmieszne i tak absurdalne, że nie, nie sposób wierzyć, że to się dzieje naprawdę, że to się dzieje realnie.
No tak, stawia na imperium europejskie. Ha, ha! Proszę Państwa, brakuje nam słów po prostu do tych, do tych... <laughs> No ale dzieje się naprawdę, oni się cały czas spotykają i tam srożą się i, i opowiadają, kogo to <laughs> nie pokonają, jak wielką armię nie stworzą. O Boże, no cóż, <clears throat> przynajmniej jest się z czego śmiać.